Zawody odbyły się w dniu dzisiejszym, to jest 23 sierpień. W zawodach brali udział wszystkie jednostki z terenu gminy, żadna nie odpuściła, jak to się mówi. Rywalizacja między zawodnikami była bardzo spokojna, nienerwowa, nikomu nic się nie stało. Zawody odbyły się w parku, na po prostu teren nie na boisku, to był teren bardziej zbliżony do terenu, jaki spotykają się strażacy w czasie akcji. Zawody wygrała drużyna OSP Szalowa, która będzie reprezentować nas na zawodach powiatowych za 2 tygodnie w Ropie. Konkurencja to jest bieg z przeszkodami sztafetowy, w którym bierze udział 7 zawodników na odległość 350 metrów. W tym jest bieżnia, jest bieg po ławeczce i bieg przez przeszkodę w postaci ściany.
Powiem tak, no jesteśmy zadowoleni, bo wygraliśmy, no przygotowania, co tu dużo mówić. No, 2 tygodnie ostatnio intensywnie dosyć ćwiczyliśmy, szczególnie chłopaki linię z sauną, bo to tak, że tak powiem, na ćwiczeniu bojowym jest jedną z ważniejszych rzeczy. No, drugą sprawą przygotowanie sprzętu, jednak motopompa, żeby parametry trzymała i dobrze podawała wodę też. Chłopaki, mechanik nasz i kierowcy spędzili też parę ładnych wieczorów przy tej pompie, żeby to wszystko funkcjonowało. Cieszymy się, że jedziemy po raz trzeci z kolei na zawody powiatowe. Wiemy, że poziom jest na zawodach powiatowych dosyć wysoki, będzie ciężko. Mamy 2 tygodnie na przygotowania. Myślę, że osiągniemy dobry rezultat. Myślę, że tak. No, jest tak, że w sztafecie biorą osoby udział i jedna wylatuje z tego składu, by w bojówce weszła ta osoba, która, że tak powiem, robi tą taką robotę ważną na motopompie i ona nie jest może aż tak szybka, żeby na sztafecie być, ale ma obcykaną, że tak powiem, tą pompę i wie, jakie myjki trzeba zastosować, żeby ta woda jak najszybciej została podana.